Witam, Witalij Portnikow. Kandydat Partii Demokratycznej Stanów Zjednoczonych, skrajnie lewicowy polityk Zohran Mamdani w przewidywany sposób zwyciężył w wyborach na burmistrza Nowego Jorku. A w tym zwycięstwie najistotniejsze nie jest nawet to, co będzie się działo w samorządzie lokalnym Stanów Zjednoczonych, ani jak rozwinie się największe i najpopularniejsze amerykańskie miasto. Kwestia polega na tym, jak będzie ewoluować życie polityczne w Stanach Zjednoczonych w najbliższych dziesięcioleciach i jakie będą konsekwencje tego rozwoju dla całego świata. Już niejednokrotnie miałem okazję wyjaśniać, że najprawdopodobniej odpowiedzią na zwrot skrajnie prawicowy w Partii Republikańskiej Stanów Zjednoczonych oraz na sukces ruchu MAGA w tej organizacji politycznej będzie zwrot skrajnie lewicowy w Partii Demokratycznej, który może być poparty nie tylko przez tradycyjnych wyborców tej partii, ale także przez szerokie kręgi tych amerykańskich wyborców, którzy szukają sobie bohatera na chwilę. I że ludzie, którzy zaledwie wczoraj oddawali swoje głosy na skrajnie prawicowego Donalda Trumpa, jutro mogą zagłosować na skrajnie lewicowego kandydata, jeżeli w polityce skrajnej prawicy nie znajdą odpowiedzi na swoje postulaty społeczne, z którymi wiązali swoje poprzednie głosowanie. To, że przeważająca większość wyborców Partii Demokratycznej wybrała wybrać Zohrana Mamdaniego zarówno w prawyborach demokratów w Nowym Jorku, jak i teraz w trakcie wyborów w tym mieście, świadczy o tym, że lewicowy zwrot się rozpoczął. Zohran Mamdani to z pewnością nietypowy polityk dla Partii Demokratycznej. Tak samo jak Donald Trump był nietypowym politykiem dla Partii Republikańskiej na początku swojej kariery politycznej. Trump zrozumiał, że wyłącznie skrajnie prawicowe hasła są w stanie zjednoczyć w wyborach zarówno tradycyjnych konserwatystów, jak i zwolenników radykalnych idei, którzy wcześniej niechętnie głosowali na tradycyjnych republikanów, nierzadko jednak popierając kandydatów demokratycznych. Kandydatów. Zohran Mamdani lub też jakikolwiek inny skrajnie lewicowy kandydat Partii Demokratycznej z łatwością zjednoczy tradycyjnych demokratycznych wyborców z wyznawcami skrajnie lewicowych idei socjalistycznych. I jak widać, żadne sprzeciwy Donalda Trumpa nie są w stanie zapobiec takiemu głosowaniu, gdyż w wyborach na burmistrza Nowego Jorku klęskę poniósł nie tylko kandydat republikański, co było całkowicie do przewidzenia, ale również były burmistrz miasta Andrew Cuomo, którego przed wyborami poparł Donald Trump. Jest to również demonstracja tego, że demokraci są w stanie triumfować nad republikanami, nawet tam, gdzie Partia Republikańska była tradycyjnie silna. Wybory gubernatorskie, które odbyły się jednocześnie z wyborami na burmistrza Nowego Jorku. Były to wybory w Virginii i New Jersey. W obu przypadkach wygrywają gubernatorki, przedstawicielki Partii Demokratycznej. Co ciekawe, w New Jersey demokratyczny gubernator nigdy dotąd nie rządził w historii Stanów Zjednoczonych. To zwycięstwo demokratów może również posłużyć jako wskaźnik nadchodzącego zwrotu w lewo. Demokraci muszą tylko odpowiednio dobrać kandydatów, nie obawiając się fali populistycznej. Należy jednak uświadomić sobie, że ten właściwy dobór kandydatów zapewniający zwycięstwo w wyborach może zniszczyć Partię Demokratyczną, podobnie jak sukces Donalda Trumpa i skrajnie prawicowego ruchu MAGA praktycznie zniszczył Partię Republikańską, przekształcając ją w zupełnie nową polityczną organizację, która nie ma nic wspólnego z tymi republikanami, którzy rządzili Ameryką przez całe XX stulecie. Tradycyjnej demokracji, jak rozumiemy, także już nie będzie, bo Partia Demokratyczna nie pokona skrajnie prawicowej Partii Republikańskiej. Tak więc w walce ze skrajną prawicą wygrywać mogą tylko skrajni lewicowcy albo przegrywać, jeśli skrajna prawica będzie w stanie wykorzystać narzędzia, które uniemożliwią amerykańskiemu wyborcy wyrażenie swojej opinii o wynikach skrajnie prawicowych rządów. Pokusa, aby stworzyć takie instrumenty i w ten sposób postawić kropkę w historii amerykańskiej demokracji po wyborach Zohrana Mamdaniego oczywiście będzie. Zobaczymy jeszcze wojnę polityczną obecnego prezydenta Stanów Zjednoczonych zarówno z burmistrzem Nowego Jorku, jak i z tymi przedstawicielami Partii Demokratycznej, którzy teraz przed wyborami uzupełniającymi będą przechodzić na coraz bardziej populistyczne pozycje. Rodzi się jednak pytanie, na ile Donald Trump będzie miał odwagę, by przekształcić Stany Zjednoczone z demokracji elekcyjnej w dyktaturę personalistyczną i na ile USA w ogóle mają szansę stać się takim państwem. Za prezydentury Donalda Trumpa jest to mało prawdopodobne. Ale musimy z wami pamiętać, bo i sami przez dziesięciolecia mieszkaliśmy w kraju, którym przewodzili skrajnie lewicowi politycy, że kiedy skrajni lewicowcy dochodzą do władzy, czy to drogą rewolucji, przewrotu, czy demokratycznych wyborów, robią oni wszystko, co możliwe, aby tej władzy już nikomu więcej nie oddać. I pracują nad zdolnością utrzymania instrumentów władzy we własnych rękach, robiąc to znacznie bardziej skutecznie i ekspresyjnie niż skrajnie prawicowi politycy.
Tak więc Stany Zjednoczone w tej rywalizacji skrajnie lewicowych i skrajnie prawicowych czekają ciężkie czasy, które mogą być związane zarówno z poważnymi problemami w funkcjonowaniu samych instytucji demokratycznych, jak i z prawdziwym konfliktem obywatelskim między zwolennikami dwóch biegunowo przeciwnych stanowisk w amerykańskim życiu politycznym. Można powiedzieć, że ze stabilnością polityczną Ameryki możemy z pewnością się żegnać właśnie wtedy, gdy świat potrzebuje Stanów Zjednoczonych w obliczu ofensywy autorytarnych reżimów rynkowych godzącej w wartości demokracji. Ameryka, która mogłaby skutecznie przeciwstawić się Chińskiej Republice Ludowej i Federacji Rosyjskiej w ich dążeniu do ustanowienia hegemonii politycznej i gospodarczej w Europie oraz w regionie Azji i Pacyfiku poprzez presję ekonomiczną, a nawet, jak w przypadku putinowskiej Rosji, poprzez wojnę na kontynencie europejskim. Jednak czy taka Ameryka będzie istnieć, czy będzie wystarczająco skuteczna i zjednoczona w swoich priorytetach polityki zagranicznej? Priorytetach? Zresztą poglądy Zohrana Mamdaniego, sprzeczne z poglądami Donalda Trumpa na kwestię bliskowschodnią, przekonują, że takiej jednolitej Ameryki nie będzie. To właśnie jest najważniejsze pytanie na nadchodzące dziesięciolecia. Świat będzie musiał poradzić sobie bez takiego geopolitycznego lidera. Nie dlatego, że Ameryka nie zechce nim dłużej być, lecz z powodu wewnętrznych konfliktów, przez które nie będzie miała ani potencjału, ani możliwości, by nim pozostać. Dziękuję, przyjaciele. Zostańcie na kanale, subskrybujcie moje media, Patronite, Buy Me a Coffee, Donatello, wspierające te zasoby. Korzystajcie ze wsparcia YouTube. Do zwycięstwa i pokoju. Powodzenia.